Gdy czekają w samolocie na wylądowanie. Przyjaciółko, kiedy, nie wiem, kiedy wylądujemy, a ty? Ja też. Wiem, chyba w tym mieście. Pamiętasz to bąbelkowe spa? Niedługo pójdziemy do tego bąbelkowego spa. Juhu. Dzień, dzień dobry. Tych, co jeżdżą, y, y, latają samolotem. Będziemy mieć lekkie turbulencje. Niech Państwo zapną pasy. Niech Państwo ym, się nie boi. Niech wszyscy usiedzą w miejscach. Niech nie uciekają, bo kogoś może coś uderzyć. Ym, teraz jak, jak będziemy mieć bardzo mocne turbulencje, to wyskoczą y, te kamizelki i wtedy będziecie musieli je założyć. I jeszcze na turbulencję czasem trzeba założyć te maski. Dziękujemy. Co się dzieje? Będą turbulencje! No przyjaciółko, to bardzo ciekawy dzień. No, dobrze mówisz. No, może jakby, no, może jakby tak. A dla ciebie jest fajny w ogóle ten dzień? Tak. Mam pomysł. Już popołudnie za oknem. Jedziemy do hotelu chyba na plażę. Następny, drugi dzień na wakacje. Ale pięknie na tej plaży, na plaży. Ja idę, ja idę się pokąpać w wodzie. Plus. Uuu. To o to znaczy. Muszę schować do tej butelki, by się nikt nie dowiedział. A tym razem sobie popływam. Chodźcie, dziewczyny. Okej, wchodzimy. A! Chyba nie tą stroną. My idziemy do domu. Pa, dziewczyny. Pa. Pa. Teraz dajcie łapki w górę, subskrypcję i do zobaczenia. Pa.